Jakiś czas temu zrobiłem materiał o unikatowych funkcjach, jakie oferują smartfony L G. Film spotkał się z dobrym odbiorem, pomyślałem więc, że temat warto kontynuować i dzisiaj przyjrzymy się unikatowym funkcjom, które możemy znaleźć w smartfonach Samsunga. Jeśli o czymś zapomnę, dajcie znać w komentarzach i już teraz subskrybujcie kanał, abyśmy w tym roku dobili cztery tysiące subskrypcji. Dzisiaj większość smartfonów z wyświetlaczem O L E D wspiera funkcję Always On Display, ale pod tym względem Samsung oferuje najwięcej opcji. Przede wszystkim funkcję możemy dowolnie kustomizować, a także pobierać jej motywy ze sklepu Samsunga. Z poziomu Always On Display możemy również przejrzeć dodatkowe widgety, a podwójne kliknięcie w ikonkę powiadomienia zabiera nas do danej aplikacji. Ciekawą funkcją jest również przypięcie przypomnienia. Samsung jako jedyny producent oferuje w swoich smartfonach pulsometr, za pomocą którego możecie zmierzyć puls, saturację tlenu we krwi, a nawet ciśnienie krwi. Przydatna może okazać się również wiadomość S O S, którą możecie wysłać wybranym osobom za pomocą potrójnego kliknięcia klawisza zasilania. Wówczas smartfon wysyła waszą dokładną lokalizację oraz zdjęcie z przedniego oraz tylniego aparatu. Flagowce Samsunga należą również do nielicznych, które mają symetryczny design bez notcha, zakrzywiony wyświetlacz, port mini jack oraz skaner tęczówki oka. Zawsze gdy przesiadam się z flagowca Samsunga na jakiegoś innego smartfona, najbardziej brakuje mi funkcji, która została wprowadzona w Galaxy S osiem i mówię tutaj o przycisku Home, który jest wrażliwy na siłę nacisku. Jest to niezwykle wygodne rozwiązanie, które pozwala nam odblokować smartfona lub przejść do ekranu głównego, gdy klawisze systemowe są ukryte. Szkoda tylko, że przyciski wielozadaniowości i wstecz również nie reagują na siłę nacisku. Wówczas można by było całkowicie zrezygnować z paska nawigacyjnego i mieć ciekawą alternatywę poruszania się po systemie. Mówiąc o smartfonach Samsunga, nie można zapomnieć o serii Note, a konkretnie rysiku S Pen, który nawet nie ma konkurencji. Za jego pomocą możemy robić notatki na zablokowanym ekranie, używać funkcji AirView, zaznaczać tekst lub fragmenty obrazu, robić gify, pisać po ekranie, a nawet sterować smartfonem bezprzewodowo.
Panele Edge to funkcja, której również nie znajdziecie w smartfonach innych producentów, przynajmniej nie w takiej formie. Możemy je dowolnie kustomizować, a w sklepie Samsunga na pewno znajdziemy coś dla siebie, bo jest w czym wybierać. Na wyciągnięcie palca możemy mieć kontakty, skróty, pogodę, kalkulator, linijkę, a nawet kompas. Najlepsze jest jednak to, że wiele aplikacji trzecich wspiera panele Edge, nic więc nie stoi na przeszkodzie, aby wyświetlały Wam się kontakty z Messengera, panel z Deezera, Twitcha czy wiadomości z Gmaila. Oprogramowanie Samsunga ma również mnóstwo unikatowych funkcji. Podoba mi się podświetlenie krawędziowe czy możliwość zmiany intensywności świecenia latarki. Możemy również przechwycić screenshota przeciągając dłonią po ekranie, czy przeciągnąć kontakt, aby do kogoś zadzwonić lub wysłać wiadomość. Smartfon wibruje po podniesieniu, gdy mamy nieodczytaną wiadomość, a przykrycie go dłonią lub odwrócenie ekranem do dołu wycisza połączenia przychodzące i alarmy. Inne funkcje to na przykład mój save, w którym możemy ukryć pliki i aplikacje, czy Game Launcher, który pozwala nam dostosować ustawienia wydajności w grach. Nie można również zapomnieć o Bixby, za pomocą którego możecie obsługiwać wszystkie funkcje smartfona głosem. Żaden inny asystent tego nie potrafi. I to wszystkie unikatowe funkcje, które znalazłem w smartfonach Samsunga. Na pewno o czymś zapomniałem, więc dajcie mi znać w komentarzach. I subskrybujcie kanał, byłoby fajnie, gdyby Zmobilizowany jeszcze w tym roku dobił cztery tysiące subskrypcji. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć!